Herzlich willkommen. Witam Was tak poważnie, ale na niepoważnym kanale za bardzo, ale kanale, który chyba wszyscy lubicie, a mianowicie u Luxona, bo Luxon lubi się kręcić, no i różnego rodzaju piwka lubi zdobywać, że tak powiem, do testowania. A dzisiaj zaczęło się takim przywitaniem w stylu niemieckim, ponieważ będziemy testować piwo y, niemieckie, a mianowicie Patronus. Jest to piwo Weissbier, czyli, że tak powiem, y, jasne, pszeniczne. Jak widać, kolor mętny i to mi się już podoba, bo ja uwielbiam piwa pszeniczne z reguły. Nazwa no taka trochę tajemnicza, ja bym powiedział, że nie wiem, miłośnicy Harry'ego Pottera to może będą wiedzieli, o co chodzi. Takie zaklęcia mi się wydaje, że tam gdzieś były używane. Ale no co więcej można powiedzieć, jest to taka jakby flagowa marka yy, Perlenbacher, że tak powiem, browaru niemieckiego, yy, którą można dostać właśnie w Lidlu, no, czyli niemieckim jakby nie patrzeć sklepie. Yy, <laughs> także alles in Ordnung, no wszystko musi być na miejscu. Co chciałem powiedzieć o tym piwie? No pięć i pół procent ma, także no taki lightowy pszeniczniaczek na lato. Bierzemy pokal, bierzemy pokal. Wiem, że już nie możecie doczekać. Ja tak samo. Nalewamy. Zobaczcie. Wiedziałem, że tak będzie. Pianka elegancka. Już mi się podoba. No i ta mętność. Widzicie? To jest właśnie prawdziwe pszeniczne piwo, które uwielbiam. Zapach? Mm, bananowy. To jest właśnie pszeniczne piwo. No i łyk. Jeśli ktoś uwielbia pszeniczne piwa, to polecam. Lekko kwaskowy, bananowy, lekko goździkowy posmak. Także naprawdę świetne piwo. Takie kobiece, nie wiem, może niektóre kobiety jeszcze nie piły piw pszenicznych, więc polecam. Bo to nie są takie, to są takie właśnie, powiedziałbym, kobiece piwa, nie takie męskie. Nie takie jak tam, nie wiem, może w Wehrmachcie pito takie bardziej męskie lagery, ale takie delikatne, to raczej, to raczej wszystkie frau by uwielbiały. A więc polecam kobiety. Mhm. Piwko naprawdę dobre. No, bardzo fajne. Podoba mi się ten smak, ten zapach, no i ta konsystencja. I oczywiście ta pianka. Gęściutka. Także godne polecenia piwo. Maj się zaczął, więc w maju do grilla Do szwajnkotleta można sobie takie coś, że tak powiem, wypić. No i na koniec mamy kapsel. Kapsel Patronus, czyli takie P na brązowym tle, w otoczce złotej. Nie wiem, czy coś tam widać, czy nie widać. Ten zoom jest tragiczny, ale to jest taki właśnie kapsel. Także na dziś żegnam się z Wami. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdro!